Chcesz wiedzieć, jak to się stało, że postawiliśmy na robotyzację? Odpowiedź jest prosta, bo chcieliśmy pracować szybciej, wydajniej i efektywniej. To właśnie dzięki robotom możemy oferować więcej w krótszym czasie, proponować najlepsze oferty i produkty przy współpracy z naszymi partnerami, takimi jak Allegro czy Empik. To my, jako pierwszy bank w Polsce, stworzyliśmy wraz z IKEA dla firm wspólną akcję promocyjną. Co robimy szybciej dzięki robotyzacji? Otwieramy rachunki, komunikujemy się z klientami, obsługujemy reklamacje.
Wdrażanie mechanizmów robotyzacji rozpoczęliśmy w Nest Banku w dwa tysiące siedemnastym roku. Dzisiaj robotyzacja w bankach jest standardem, ale wtedy to był naprawdę efekt wow. Szczególnie, że wdrożyliśmy się chyba jako jedni z pierwszych banków w Polsce. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku mieliśmy już ponad sto robotów, ale nie spoczęliśmy na laurach, tylko szukaliśmy czegoś, co nas pchnie do przodu, da nam takiego kopa rozwojowego, co pozwoli nam wdrażać nasze rozwiązania jeszcze szybciej, jeszcze efektywniej oraz przygotuje nasze rozwiązania pod kątem sztucznej inteligencji oraz machine learningu. Nasz wybór padł na UiPatha, którego wdrożyliśmy w chmurze obliczeniowej, co nie jest takie proste, jeżeli chodzi o wdrażanie na uregulowanym rynku bankowym.
Dzięki robotyzacji nowe produkty wdrażamy nawet dwa razy szybciej. Najlepszym tego przykładem jest nasza ostatnia współpraca z IKEA, w ramach której przygotowaliśmy specjalną promocję dla naszych klientów.
Promocję, którą przeprowadziliśmy bardzo szybko dzięki robotyzacji po stronie Nest Banku i automatyzacji po stronie IKEA, byliśmy w stanie zaproponować naszym klientom biznesowym wspólną e, promocję, dzięki której w Nest Banku otrzymywali świetne konto bankowe za zero złotych z dodatkowymi benefitami, a po stronie IKEA projektowanie ich przestrzeni wraz z produktami i akcesoriami w specjalnych cenach.
Przejdźmy do podsumowania. Wyobraź sobie, że w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku roboty wykonały pracę, która ludziom zajęłaby osiemdziesiąt cztery tysiące godzin. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku było to sto dwadzieścia dwa tysiące godzin, a w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku już we wrześniu pobiliśmy ten wynik i idziemy po więcej.